W poniedziałek dwudziestego dziewiątego marca do podopiecznych Kozienickiego Hospicjum trafiły świąteczne upominki.
Dziś finalizujemy akcję Wielkanocny Koszyczek dla Chorego. To jest dar Państwa serca. Dziś młodzież ze Szkoły Podstawowej numer jeden wraz z panią Pauliną Zawadzką będą owe paczki dostarczać do naszych podopiecznych. Tych wszystkich paczek jest dwadzieścia osiem. Środki na te koszyczki wielkanocne pochodzą ze zbiórek, czy też internetowych na ten cel, a także z postnej niedzieli, kiedy to mogliśmy przed naszym, naszą świątynią parafii Świętego Krzyża w Kozienicach rozprowadzać różnego rodzaju dobroci, jak, takie jak potrawy wielkopostne przygotowane przez koła gospodyń wiejskich, restauratorów kozienickich, także tych, którzy chcieli pozostać anonimowi.
Oprócz koszyczków pełnych darów były też niespodzianki przygotowane przez młodzież.
Własnoręcznie robili karty wielkanocne z życzeniami, opatrzone logo hospicjum, które będziemy wręczać wraz z życzeniami do tych y, wielkanocnych koszyczków. Moi uczniowie są bardzo chętni do wszelkich takich działań pozaszkolnych, wręcz sami dopominają, pytają, zwłaszcza teraz w tym trudnym czasie, kiedy każda okazja, która się nam natrafia, jest dla nich też takim dobrym wyjściem do, i sposobem na wspólną integrację, sposób y, na wolny czas, ale też wyrażają sami taką chęć niesienia pomocy i, i bardzo popierają tą ideologię wolontariatu, który u nas w szkole działa od jakiegoś czasu.
W działania Kozienickiego Hospicjum oprócz wolontariuszy z P S P numer jeden angażuje się też młodzież z pierwszego L O.
Bardzo chcę serdecznie podziękować pani dyrektor Szkoły Podstawowej numer jeden w Kozienicach, pani Marii Sampolińskiej, za wsparcie tej akcji oraz naszym aniołom, którzy poświęcając swój wolny czas, chcą wesprzeć ludzi chorych. Pragnę też z tego miejsca podziękować pani dyrektor Ewie Malec, pani dyrektor pierwszego liceum imienia Stefana Czarnieckiego w Kozienicach. Młodzież dzisiaj uczestniczy w zajęciach online, więc oni nie mogli być fizycznie, ale każdą naszą akcję wspierają, czy to też prowadząc licytację na Facebooku, czy ostatnio dopinają akcję nagrywania audiobooków dla ludzi chorych. Też za to chcę im bardzo serdecznie podziękować, także pani Edycie Tarczyńskiej, pani Nacie Kowalskiej i pani Agnieszce Brzuskiewicz.
Za naszym pośrednictwem ksiądz Tomasz przekazał życzenia świąteczne zarówno dla podopiecznych hospicjum, jak i dla mieszkańców.
Szanowni Państwo, z racji nadchodzących świąt Wielkiej Nocy, wszystkim naszym podopiecznym, wszystkim kozieniczanom, w imieniu naszego księdza proboszcza Kazimierza Chojnackiego, księży pracujących w naszej parafii, składamy najserdeczniejsze życzenia świąteczne.
Wielu doznań ciepła, miłości, szacunku, wrażliwości od najbliższych. To pewnie trudny czas dla Państwa, ale każdy gest naszej wrażliwości, naszego człowieczeństwa, każdy gest czynienia dobra prowadzi do umocnienia w nadziei, którą przynosi zmartwychwstały Chrystus, nadziei wielkanocnego poranka. Zdrowych, spokojnych świąt Wielkiej Nocy.